I hej, cześć, siemano, z tej strony MaklerGames, witam was bardzo serdecznie na kanale po krótkiej dwudniowej przerwie. No, dwa dni nie było tutaj update'ów, lecz nie chciałem oczywiście wam wciskać byle czego, ponieważ powiedzmy tutaj informacji zbytnio dużych nie było, a nie chcę oczywiście swojego kanału zaśmiecać i wam marnować czasu. Także dzisiaj mamy film na temat Call of Duty Modern Warfare i całej kontrabandzie, która będzie zawarta właśnie w tutaj w naszym, e, wiecie, pierwszym sezonie, który się już zaczyna e, za dwa dni, czyli z trzeciego grudnia. Dzisiaj jak to oglądacie, oczywiście jest niedziela, więc życzę wam miłego dnia i oczywiście dobrego odpoczynku. Dzisiaj jest pierwszego grudnia, więc za, za dwa dni wychodzi operacja, e, dokładnie mówiąc pierwszy sezon i dzisiaj sobie właśnie mówimy dwóch nowych operatorów oraz cała kontrabanda, która zawiera sto cztery poziomy, tak jest. A więc informacje płyną z prosto z plików gry, e, jakby, wiecie, update'y są na P C często i ludzie grzebią strasznie w tych plikach gry i odkryli, że właśnie ile będzie w danej operacji rzeczy, jakie one będą i tak dalej. Ja oczywiście tutaj poszczególnych itemów nie będę mówił, e, mamy trochę fajnych informacji, trochę takich smutnych, smutniejszych, fajniejszych, zaraz wam wszystko oczywiście opowiem. Lecz chciałem powiedzieć, że mamy też datę, datę, która właśnie pokazuje rozpoczęcie sezonu, no oczywiście to jest trzeciego grudnia, to każdy wie, lecz mamy zakończenie. Jako że pamiętacie, w Black Ops cztery operacje trwały dwa miesiące, mniej więcej siedemdziesiąt dni, powiedzmy ponad dwa miesiące, tutaj będzie podobnie, ponieważ operacja, a raczej sezon pierwszy rozpoczyna się trzeciego grudnia, a kończy dwudziestego ósmego stycznia, więc to są powiedzmy równie, nie, nierówne dwa miesiące. Oczywiście to, jest, to jest, są informacje prosto z plików gry, więc mogą zostać, wiecie, mogą zostać ulec zmianie, to oczywiście zależy od deweloperów. I generalnie, jak już mówię, mamy sto cztery tiry, ja nie będę wam oczywiście tutaj poszczególnie mówił, co na każdym tirze jest. Oczywiście pokażę wam zdjęcie, możecie sobie spauzować, przeczytać. Ogólnie macie itemy pospolite, macie rzadsze, macie bardzo legendarne, bardzo rzadkie i tak dalej. Wiecie, jak to było w Black Ops cztery, e, macie te lepsze rzeczy, skiny, te gorsze skiny i tak dalej. Ale dobra, przejdźmy może do rzeczy. Mamy sto cztery tiry, jak już mówiłem. I tą właśnie taką smutniejszą informacją jest to, że tylko dwadzieścia pięć procent dostaniecie wy za darmo, jeżeli nie zapłacicie. A więc dostajecie dwadzieścia pięć, bodajże dwa-, dwadzieścia cztery tiry, nie pamiętam dokładnej liczby, coś koło dwudziestu, e, dwadzieścia trzy chyba tiry są darmowe, a resztę, czy tam osiemdziesiąt trzy, bo razem ich jest sto cztery, więc coś koło tego jest płatne, więc generalnie masakra trochę, że tylko tyle jest, y, darmowych, a aż tyle płatnych, wiecie, dwadzieścia pięć procent darmowych w porównaniu do siedemdziesięciu pięciu procent Tych płatnych to trochę masakra. No też zależy, ile będzie cały tutaj, jakby, ile będzie kosztowała ca cała premium kontrabanda. Jak już mówiłem, te darmowe to jest po prostu podstawowy sezon, a te płatne to już oczywiście jest dodatkowe. Lecz nie martwcie się, oczywiście bronie są za darmo, zresztą tak widać na ekranie. Przedstawiam właśnie wam ten ym, tutaj obrazek i tutaj mamy napisane, że dwie bronie są darmowe, zero płatnych. tysiąc trzysta cod pointsów będzie można zdobyć, oczywiście tylko trzy tutaj tiry będą darmowe, po właśnie po sto cod pointsów, a dziesięć będzie płatnych, więc generalnie jak już widzicie na ekranie macie tutaj cały spis każdego levela od jeden do stu. Jak już mówiłem, ja tego nie będę czytał, ale wam przedstawię szybko, co jest darmowe, a co nie jest darmowe. A więc dwie bronie są darmowe, yy, trzysta cod pointsów jest darmowe, tysiąc jest płatne, więc generalnie jak kupisz premium kon-, kontrabandę, na przykład na siedemdziesiątym, yy, nie wiem, pięćdziesiątym dziewiątym albo czterdziestym tieru otrzymasz sto cod pointsów i tak wiecie, co chwilę aż zbierasz te tysiąc, oczywiście trzysta możesz zdobyć za darmo, więc to jest fajne, że nie musisz zapłacić i utrzymasz trzysta cod pointsów, które będzie, pre-, będziesz mógł prawdopodobnie wydać na tak pseudo zwanym czarnym rynku, który był podobnie jak w Black Ops cztery, więc to akurat fajnie, że możemy otrzymać te trzysta, e, trzysta cod pointsów za darmo, wiecie, w Black Opsie cztery nie mieliśmy takiej okazji, jedyna droga, aby dostać cod pointsy, było, było to kupno. Ale dobra, kolejne, dwanaście skórek będzie operatora, e, tutaj, wiecie, płatnych, więc masakra, i zero darmowych, więc mm, po prostu jest masakra. Żadnego skina nie otrzymacie, jeżeli nie zapłacicie, jeżeli nie kupicie Premium Season Passa. I tu jest jeszcze kwestia, jeszcze tutaj żadnego hejtu nie narzucam, znaczy zależy, ile będzie oczywiście ten pas kosztował, bo jeżeli ten, wiecie, ten Premium Pass będzie kosztował czterdzieści złotych, to spoko, to jest bardzo opłacalne, ponieważ otrzymujesz bardzo dużo, no. No tak, musimy za to zapłacić, lecz, y, no strzelam, że będzie nawet droższe niż czterdzieści, nie wiem, strzelałbym osiemdziesiąt złotych, jako wiecie, to będzie taki powiedzmy D L C. D L C zazwyczaj w kodzie kosztowało jakieś pięćdziesiąt dziewięć złotych, jakby to jest takie trochę głupie, ponieważ mamy sezon, nie jakby, nie mamy sezon passa, mamy te wszystkie darmowe mapy, bronie i tak dalej, lecz wciąż musimy płacić teraz za kontrabandę, a wiecie, w Black Opsie cztery nie musi i nie musieliśmy płacić za kontrabandę, prawda? I jakby wcześniej bronie były w, w kontrabandzie, potem oczywiście były w zrzutach, ale w tej grze nie ma zrzutów, więc, e, to generalnie trochę jest takie, wiecie, nie do ogarnięcia, jeśli ktoś nie jest na długi czas w sieci i nie ogarnia właśnie tych wszystkich zmian. Zresztą to jest trochę takie lemerskie z mojej strony, że musimy płacić za ten premium pass. Ale dobra, przechodząc dalej. Będzie dwadzieścia blueprintów, czyli tak zwanych planów na broń. To są generalnie tak jakby bronie M K dwa, jakby arcydzieła broni, wiecie, o co chodzi. I one się niczym nie różnią, w tym, że mają, e, inne kolorystykę, wiecie, tutaj taki uchwyt, tutaj tamty. Macie takie po prostu szczególne, e, jakby estetyczne attachmenty, dodatki, które wyglądają po prostu inaczej na tej broni i przez to ta broń wygląda unikalnie. Lecz ten blueprint sa-, sami sobie możecie tworzyć, stworzyć, jeżeli oczywiście wiecie, co ten blueprint zawiera, czyli generalnie załóżmy, że, y, wygrałem, czy tam dostałem, y, S M G, załóżmy, e, niech będzie to Uzi i te Uzi ma pięć dodatków i te dodatki są, wiecie, specyficzne. I wy sami możecie sobie zrobić ten blueprint i na-, nałożyć te dodatki, bo oczywiście Uzi jest w grze, prawda, za darmo, czy tam, e, wiecie, M P siedem i generalnie, wiecie, te dodatki są i one się nie zmieniają, one nie zwiększają statystyk, więc blueprint to jest po prostu czysta kosmetyczność, czysta, wiecie, skórki, skiny i tak dalej, one po prostu wyglądają troszkę inaczej. E, no nie wiem, chociażby macie M cztery A jeden, możecie sobie założyć dodatki, też macie X R X, nie pamiętam jak, jak dokładnie ten no, mm, wariant się nazywał, że generalnie jeśli kupiliście pre-order ModernWarfare, otrzymacie ten wariant i możecie sobie go założyć właśnie w zbrojowni. Po to jest właśnie ta cała zbrojownia, aby sobie nakładać te warianty broni. Jakby to jest trochę głupie, ponieważ gra ci każe używać specyficznych dodatków, owszem, możesz je pozmieniać, lecz wtedy zmieniasz wygląd broni i tak naprawdę psujesz ten, e, wygląd M K dwa, więc to jest takie trochę niezrozumiałe, ponieważ w Black Opsie mieliśmy prosty system, M K dwa oraz arcydzieło nakładasz, boom i jest, prawda? I jakby to nie wpływało na tutaj zmianę dodatków, lecz no w tym roku jest inaczej. A więc dostajemy tylko trzy darmowe, trzy darmowe plany. Tak jest, siedemnaście jest płatnych, bo jest razem dwadzieścia, trzy dostajemy za darmo w kontrabandzie, a jeśli chcesz otrzymać siedemnaście, czyli resztę musisz zapłacić oczywiście za premium Season Pass. No i wtedy możesz oczywiście go levelować, to jest tam sto cztery poziomy, więc to jest takie lamerskie, ponieważ dwadzieścia poziomów strzelam, że wbijemy w tydzień, w mniej niż tydzień, a osiemdziesiąt tak naprawdę ty nie będziesz mógł wbić, jeżeli nie zapłacisz. A więc mam nadzieję, że rozumiecie pierwszy temat z głowy. E, kolejnym tematem będzie, będą operatorzy. Mamy dwóch nowych operatorów, z czego pierwszy operator, myśleliśmy, że to będzie Zedra, że tak się będzie nazywać Zedra, że to jest Mara, jak zresztą widać na ekranie, jest to Mara, jest to operatorka, która nie wiem, nie mam pojęcia, jak ona będzie do zdobycia, w sensie tu nie ma napisane, ponieważ e, bo jest napisane, że oni będą w grze, lecz czy oni będą za darmo, czy dostaniemy ich za darmo na start, gdy operacja pierwsza się zacznie, powinniśmy, prawda, ponieważ mapy są za darmo, bronie są za darmo, no i ten content powinien być za darmo, ponieważ to są ci operatorzy. E, strzelam, że będzie może jakiś challenge, który będzie wpływał właśnie na czy zrobienie jakiegoś specyficznego wyzwania w multiplayer, czy granie specyficznej misji w SpecOps, bo jak wiecie, też będziemy mieli nowe misje w SpecOps, więc strzelam, że będą misje w SpecOps, które nam właśnie odblokują po przejściu tej da- wybranej misji, odblokujecie operatora lub operatorkę. A więc Mara, Mara to jest bardzo fajny, ciekawy operator, ponieważ to jest prawdziwa osoba, która istnieje w naszym real life, że tak powiem, w naszym świecie. Jest to Twitch streamerka, generalnie ona zajmuje się st- streamowaniem gier i tak dalej. Jest hardkorowym e, graczem koda i jest też, zajmuje się mili- militariami, generalnie bronią i tak dalej. Więc y, tutaj mamy, jak widzicie, post, który ona sprzedaje, a raczej tutaj pisze do Infinite War z podziękowaniami. E, właśnie, że jest na tym projekcie, że generalnie jest w kodzie i tak dalej, jest ogromnym fanem przez wiele lat i, i ogólnie zajebiście się stara czuje, że ona jest w grze. Jak widzicie, tutaj mamy ją w real life, mamy kilka zdjęć właśnie, mam nadzieję, że nie dostanę żadnych tutaj copyright strike, że pokazuję jej zdjęcia, ale ona jest o- oczywiście ogromną famous streamerką, więc raczej nie powinno mieć żadnych problemów. I to jest właśnie ona i to jest bardzo fajne, że e, Infinite War próbuje robić takie rzeczy, które normalnie nie istnieją w grach, że są prawdziwe osoby w grach. No oczywiście zdarza się to, ale rzadziej, zazwyczaj gry są fikcyjne, czy jak filmy są robione, jakby wiecie, wydarzenia są produkowane i rzadko mamy filmy na, na Wiecie, na opartych wydarzeniach są, tak jak i gry, lecz no to jest bardzo moim zdaniem bardzo fajny tutaj efekt pokazuje dla świata ModernWarfare, że mamy prawdziwą osobę w grze, w multiplayer, więc to jest bardzo tutaj fajna cała historia, którą chciałem wam przekazać. Drugi operator jest też bardzo ciekawy, ponieważ jest to Nikito i po rusku to jest ruski operator, brzmi Nikt, czyli on jest ghostem, generalnie to jest taki ghost, nowy powiedzmy, generalnie nie wiadomo, nie wiemy jego tożsamości, tyle wiemy, że jest powiedzmy taki zde zdegradowany from, jakby spo, ze społeczności, więc yy, bardzo fajna postać, naprawdę kozacka moim zdaniem, ponieważ jak widzicie nie ma jego twarzy i prawdopodobnie nigdy nie ujrzymy jego twarzy i wydaje się dosyć ciekawa. Mam nadzieję, że naprawdę, że będzie jakaś porządna misja, aby, aby oczywiście odblokować tego danego operatora, lecz Niki to bardzo fajnie brzmi, jak już mówiłem po rusku to jest nikt, więc on jest, on jest nikim, nie ma tożsamości, e, nie ma rodziny i tak dalej, nic nie ma tutaj o nim napisane, poza tym, że jest e, zdegradowany społeczności i tak dalej. I jest oczywiście żołnierzem w Specnaz, czyli Specnaz to jest jednostka tam ruska specjalna, już nie pamiętam. Tak jak my mamy Grom, tak oni mają Specnaz, wiecie o co chodzi. A więc nie Zedra, tym razem Mara i Nikito to są właśnie dwóch nowych operatorów, którzy będą w grze. Jak wiecie, pamiętacie, mieliśmy dwanaście czy tam dziesięć. Yy, ja robiłem oczywiście o tym film, w plikach gry znaleziono, lecz no w tym sezonie otrzymujemy dwa. Czy otrzymamy więcej? Wątpię. Być może w połowie sezonu czy coś w tym stylu, lecz yy, nie wiem, nie wiem jak to będzie, ponieważ mamy dwanaście, więc idealnie w sumie by się zgadzało. Yy, sześć, sześć operacji, tak, po dwóch na każdy sezon. Fajnie by było, prawda, co dwóch otrzymywać. No i oczywiście jak najbardziej za darmo, za darmo za każdym razem. Tak, to jest czysty skin, czysta skórka na, wiecie, na inną postać, lecz wciąż to jest moim zdaniem rzecz, która powinniśmy otrzymać za darmo. Tak czy inaczej, sorry za cały gameplay, oczywiście tutaj mamy Cliff of Claymore, Camper Warfare, niestety tak to już wygląda, gry nie grałem od trzech czterech dni, ponieważ strasznie mnie odrzuca, naprawdę jest mi ciężko. No i gram w tej chwili w Black Opsa cztery, dokładnie więc Blackout też tak widać na kanale po gameplayach. Tak czy inaczej, dzięki za oglądanie, chciałem was tutaj powiadomić, przekazać wam najnowsze informacje, ponieważ ten kanał ma na celu przekazywanie najnowszych informacji w Callofduty, więc jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, subskrybuj kanał, aby właśnie otrzymywać te informacje. No i zostaw lajka oczywiście, jeśli tutaj jesteś stałym widzem, bardzo mi dużo to pomoże, a tobie zajmie jedną głupią sekundę, więc bardzo ci dziękuję za to. No i co, do usłyszenia w następnych. Na razie, Makler out.
Brawo sześć. Cisza radiowa.